Cześć, witajcie. Kolejny traktor, tym razem coś mniejszego. Arion 430, 17 rok. Traktor 4,5 litra, silnik FPT-NF o mocy 110 koni. 5750 udźwig podnośnika, 5 ton masy własnej. I zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie. Tutaj nie ma tego dachu przeszklonego, ale jest duży szyberdach. Nie wiem, czemu ktoś tak wziął taką opcję, ale tak jest. Wszystko elegancko widać, jak sobie ładować podniesiemy. Więc jest ok. Hop. Już jest zamknięte. Jest klimka, jest radio oryginalne z USB. Są wałki 540, 1000, 540 Eco. Włącznik prądu. Trzy pary wyjść. Tryby jazdy. No i najlepsze jest tutaj, mamy wszystko w tym jednym joysticku. Całą jazdę, podnośnik, hydraulikę i ładowacz. Mega wielofunkcyjne urządzenie. Mamy jeszcze schowek. Tu są, proszę bardzo, instrukcje. Fotel pasażera. Mamy jeszcze oświetlenie. Schowek. Bardzo dobrze wyposażony ciągnik. Jeździ elegancko. Malutko pali, silnik super, FPT, chodzi równiutko. No mega wygodne rozwiązanie, co tu dużo mówić. Zobaczcie, tu mam wszystko w tym joysticku. Ładowacz. Tu mam jedynie rewers. Jedną ręką to ciężko wam trochę pokazać, jak to funkcjonuje, ale no można wszystko naraz tutaj robić, bo operować skrzynią, zakresami. Tu widzicie, co ja zmieniam. Tak to działa. No i rewers oczywiście bez sprzęgła. Elegancko, bez żadnych problemów. Bardzo przyjemna maszyna. Już dawno takiej nie mieliśmy, ale kiedyś takich było parę. Ładowacz trzysekcyjny Claasa. Co tu jeszcze wam powiedzieć? No, bardzo fajny ciągnik moim zdaniem. Jako taki pomocniczy, albo też jako główny na mniejsze gospodarstwo. On wcale nie jest taki mały, tak jak mówię, ma 110 koni.
110 koni, komplet nowych opon. 388 524 Alianse, a więc nie jakieś tam najtańsze. Tu to samo. 480 70 38. Nówki. Z tyłu mamy 3 pary wyjść. Hamulce hydrauliczne. Podnośnik, tak jak mówiłem, 5750 do dźwigu. Zobaczcie, dwa siłowniki wspomagające. Zaczep praktycznie nowy. Szarnyler nieużywany. Hak z dołu. Nie wiem, czy listwy też jakieś bym nie znalazł do niego, jak potrzeba. Ładna kabinka z pełnym oświetleniem. EHR na błotnikach, wałek i podnośnik. Ładny, świeży ciągniczek. Tutaj mamy szybko złącze, Max System i Claas FL 120 tur, trzysekcyjne z euroramką. Przepraszam, nie, to jest mocowanie Maileux, dobrze mówię? Ale jakby co, też mam łyżki na to, nie ma problemu. I osprzęt, a można też założyć euroramkę. Tak to się prezentuje. Zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. Mega fajny, wielozadaniowy traktor. Jak zwykle w świetnej cenie. Pozdrawiam, do usłyszenia.